Nie, ja...
To, że ty? A.
Syn kurwy jebany.
To, że ty? A, no spoko. Chyba jakaś tania jest ta twoja kurwa matka.
No.
Nie, tego ci mówiłem.
A ja myślałem, że tutaj moją mamusię.
Nie, no nie.
Nie, nie, Co ty. Po jej nigdy bym się nie odważył, proszę cię.
Dobra, suki pięćdziesiąt C?
Wielki bojówkarz.
O, mam.
Na chuj się nie chce.
Do...
Jest ta głowa kurwa tam daleko. O kurwa. Same gówna grają, pierdolę.
Wydaje
Siwusza.
To było, no to...
Useless.
Dobra, kurwa.
Kurde, ty.
Oj, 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 tylko mnie daj w rolu. Dobra.
Cześć, ma kurwa.
No i kurde.
Ma...
Tylko rozjebałem co jest z robaką.
Propose.
Go nie ma.
Fel.
Nvidia na przykład? Coś
Nvidia, y, mam coś rozjebane ogólnie i na klipach, jak wstawiam je na YouTube'a, to słychać te klipy tylko na jedną słuchawkę. I zawsze jak wstawiałem z Nvidii, to komentarze same moje lewe ucho albo moje prawe ucho jest zadowolone. U, moje prawe ucho.
Dobra. Mm. Byku. Mam pytanie do ciebie. Winny Szymek. Szymeczuk. Szymeczek. Słuchaj, bo jest taka sprawa, nie? Bo ja niedawno widziałem, znalazłem tutaj na y, randki takie, nie? No i ogólnie to przydałby ci się chłop, nie? Też na przykład. Bo tak samotny jesteś, siedzisz, ale nie uciekaj, nie uciekaj. No tak, przydałby ci się, spokojnie, tak. Serio. Albo mam pomysł, czekaj.
O! Zero, nie umiem, nie umiem, nie, nie, nie umiem.
Dobra, styknie, styknie, styknie.
Takie, ale mogę tego yy, zsharotować?
Co? To shoutoutuj, pozdrów kogoś, no.
Dobra, to pozdro dla ekipy K F.
Pozdro K F, pozdro.
Jakie, jaka